Katarzyna Chmiel, kierownik projektów logistycznych. Jestem odpowiedzialna za wdrożenie automatyki w magazynach Eurocash. My jako Eurocash zrobiliśmy już bardzo dużo, jeżeli chodzi o poprawę procesów w magazynie. No i jesteśmy już na tym etapie, gdzie trochę dochodzimy do ściany i potrzebujemy czegoś dużego, co dałoby nam ten dosyć spory wzrost produktywności. Niestety, ale praca człowieka już nam tego nie zapewnia, więc tego my poszukujemy w automatyzacji rozwiązania naszego problemu, jakim jest cały czas poprawa produktywności.
Tomasz Nowacki z firmy Cosmo Group. W firmie Cosmo Group zajmuję się projektami logistycznymi. Na pewno zdecydowanego wzrostu efektywności, dużo lepszej obsługi klienta. Mówię tutaj o skróceniu czasu dostaw do klienta, no i pełnej przejrzystości procesu, gdzie będziemy w stanie znaleźć problemy pojawiające się, znaleźć przyczyny źródłowe problemów pojawiających się na każdym z etapów procesu i bardzo szybko na nie reagować.
Imię jest Bostian Leban, pochodzę z firmy ET Polam. W kierunku, tak jak mówię, zwiększania efektywności i eliminowania jednak pracowników, bo widać, że na rynku jest coraz ciężej, jest też trochę, powiem, młodsze generacje, trochę inne podejście do pracy, no i ta automatyzacja jak najbardziej wskazana, tak, na wszystkich dziedzinach, tam gdzie jest, tak jak widzieliśmy przed chwilą, return on investment w odpowiednim czasu, takiego jakiego wymaga po prostu inwestor, tak.
Szymon Kurnatowski, firma Element Logic. Jesteśmy dystrybutorem systemu AutoStore.
My jako Element odpowiadamy, myślę, że na to wyzwanie, którym jest realizacja zamówień w bardzo szybkim i krótkim czasie, zmniejszenie powierzchni magazynu, który jest coraz droższy, żeby go wybudować, dodatkowo przyspieszenie procesów i uproszczenie tych procesów, gdyż w jednym miejscu jesteśmy w stanie skompletować praktycznie całe zamówienie, spakować je i wysłać i po prostu jest znacznie mniej miejsc, gdzie można się pomylić, gdzie dotykają to kolejne osoby, gdzie mamy jakieś nie wiem, przypadki, nie wiem, zagubienia towaru czy czegokolwiek. To wszystko dzieje się wtedy w jednym miejscu.